Gdy były dyrektor Służby Geologicznej Indii uważa, że znalazł ostateczny dowód na to, że liczący milion siedemset tysięcy lat Most Ramy zlokalizowany u wybrzeży Indii i Cejlonu wskazuje na istnienie inteligentnej cywilizacji funkcjonującej miliony lat temu, zdecydowanie warto jest się temu przyjrzeć. Naturalnie takie twierdzenia stoją w zupełnej sprzeczności z oficjalną wersją historii. Ale w dzisiejszym świecie dotyczy to chyba wszystkich przełomowych odkryć. Hindusi powszechnie uważają, że most powstał, gdy Bóg Rama potrzebował przedostać się ze swoimi wojskami na starożytny Cejlon. Dla większości z nich jest to więc miejsce święte stworzone ręką Boga. Most ma czterdzieści osiem kilometrów długości i można nim teoretycznie przejść z Indii na Cejlon. Na całej długości ta dziwaczna grobla utrzymuje głębokość do metra i jest to też powodem dla problemów żeglugi. Statki muszą nadrabiać ponad czterysta kilometrów, aby dopłynąć w niektóre miejsca na Cejlonie. Gdy jednak rząd indyjski poinformował o planie przekopania kanału żeglugowego przez most, podniosła się wrzawa. Jest to oczywiście zrozumiałe, ponieważ dla niektórych niszczenie reliktu ich historii w celu stworzenia kanału dla żeglugi ma prawo wydawać się świętokradztwem. Kilka lat temu, aby osiągnąć cel w postaci budowy kanału, próbowano nawet udowodnić, że Most Ramy jest wytworem natury, a nie człowieka. Niestety dla przemysłu żeglugowego nie udało się tego osiągnąć, a Sąd Najwyższy prowincji Madras w dwa tysiące siódmym roku orzekł, że most jest sztucznym obiektem stworzonym przez człowieka. Wspomniany na początku tekstu dyrektor Służby Geologicznej Indii przysłużył się tej sprawie w istotnym stopniu, ponieważ przeprowadzone przez niego i jego zespół badania udowodniły, że czubek mostu Ramy składa się z głazów w postaci wapieni, piaskowca i koralowca o wymiarach półtora metra na dwa i pół metra. Głazy leżą na morskim piasku o grubości od trzech do pięciu metrów i dopiero potem zaczyna się twardy grunt. Obecność wolnych głazów na piasku wskazuje na to, że grzbiet nie jest formacją naturalną oraz w związku z tym powstał w sposób sztuczny. Kto i kiedy wybudował tę niezwykłą konstrukcję? I czy naprawdę liczy ona ponad milion lat? Na odpowiedzi na te i wiele innych pytań związanych z mostem Ramy będzie trzeba jeszcze poczekać.